Borussia Dortmund pokonała Lille w swoim meczu rewanżowym we Francji dwa do jednego. No i mamy ćwierćfinał Ligi Mistrzów tutaj w Dortmundzie. Ale nic nie zapowiadało oczywiście tego, że Borussia Dortmund awansuje do tego ćwierćfinału, bo w pierwszym meczu tutaj w Dortmundzie Borussia nie zaprezentowała się dobrze, a później w meczu ligowym z Augsburgiem po prostu totalnie zagubiła się i wszyscy mówili, że jadą do Francji po porażkę, po, po to, żeby dograć ten mecz i Liga Mistrzów już dla Dortmundu się zakończy. No niestety tak nie było. Dlaczego mówię niestety? Bo mówię dla tych, którzy tak mocno krytykują, choć kryty- krytyka jest też uzasadniona, bo naprawdę piłkarze powinni się wziąć w garść, bo jakby nie było, też grają dla siebie samych. Ogromne kwoty za, zarabiają, ale jeżeli nie będą pokazywać tego na boisku, to w rzeczywistości później żaden scout nie będzie ich chciał kupić, jeżeli Borussia Dortmund będzie chciała ich sprzedać. Padły oczywiście rozmowy między trenerem Borussii Dortmund a zawodnikami. Bardzo twarde rozmowy, bardzo twarde słowa padły. Padły słowa takie, że zawodnicy mają się nawet do lustra popatrzeć. To są już naprawdę twarde słowa. Ale myślę, że po części to poskutkowało, bo Borussia zagrała solidne spotkanie we Francji. Tak jak powiedziałem, już na początku wygrała dwa do jednego. Jedziemy dalej. Teraz czekamy na Barcelonę, czy nie, Barcelona czeka na nas, bo pierwszy mecz właśnie lecimy tam do Barcelony. Rewanż później tutaj piętnastego kwietnia w Dortmundzie. No i zobaczymy, jak na tle Barcelony zaprezentuje się Borussia Dortmund. Już raz podejmowała na jesień drużynę właśnie z Katalonii, gdzie przegrała u siebie trzy do dwóch. Było to naprawdę emocjonujące spotkanie. Ale jak teraz tym, wtedy trzeba jeszcze powiedzieć, grała z Barceloną w mm, tym systemie grupowym, gdzie był tylko jeden mecz. Teraz będzie dwumecz, mecz i rewanż. Przegrywający odpada, wygrywający awansuje do półfinału Ligi Mistrzów.
Zobaczymy, jak się to wszystko potoczy. Czy Borussia jest na pozycji straconej, tak co po niektórzy piszą tam na różnych forach internetowych. Wypisują tam, że to będzie blamaż dla tej drużyny. Nie rozumiem tego właśnie, po, tro, po, po trosze, dlaczego tak. Na papierku oczywiście, że Barcelona wygląda mocniejsza, ale dopóki piłka jest w, w grze, to wynik jest otwarty, co po niektórzy o tym zapominają i myślą, że papier wystarczy. No nie. Nie będę tu porównywał się do innych zespołów, ale Paryżanie tak samo z Liverpoolem u siebie przegrali jeden do zera. A mimo to Paryżanie zawitali też w ćwierćfinale, a Liverpool, no niestety, zakończył swoją edycję w Champions League. Porównań jest, można tutaj przedstawiać bardzo, bardzo dużo, ale jedno jest pewne, że Borussia na pewno w tym spotkaniu nie sprzeda skóry tanio. A ile z tego pot- będzie potrafić Borussia Dortmund wyciągnąć, to już sami zawodnicy, tak już Kovac w tej rozmowie po Augsburgu powiedział, powinni się popatrzeć w lustro i sami sobie na to odpowiedzieć. Będzie trudno w każdym meczu, już na tym szczeblu, gdzie nie popatrzymy na inne pary, zestawienia, to każda drużyna będzie miała trudno. Jak już powiedziałem, na papierze faworytem jest Barcelona, ale Borussia walczy do końca. Na pewno kibice nie zawiodą. Tutaj na pewno na Westfalenstadion w Dortmundzie będzie komplet, jak to zazwyczaj bywa. Do Barcelony na pewno wybiera się wielka część kibicowska tutaj z Dortmundu. Ja też osobiście się wybieram. dziewiątego kwietnia dwudziesta pierwsza zero zero rozgrywamy ten pierwszy pojedynek wyjazdowy. Tak jak już wspomniałem, później mamy piętnastego kwietnia rewanż. No i będziemy wiedzieć tego piętnastego kwietnia po zakończeniu, czyli po, po ostatnim gwizdku sędziego, kto awansuje dalej. Jako ca- całokształt, patrząc na dokonania B V B w Bundeslidze, to nic nie zapowiadało nawet tego, że oni przeskoczą po prostu drużynę z Francji.
Ale tak jak powiedziałem, Bundesliga a Liga Mistrzów rządzą się całkiem po prostu innymi prawami. Każdy tam z każdym powalczy, a szczególnie już na takim etapie, jaki jest ćwierćfinał Ligi Mistrzów. Na pewno zapowiada się interesująco to spotkanie pomiędzy Barceloną i Dortmundem, co po niektórzy krytykują, życzą nam po prostu pogromu, ale ja już to raz przerobia-, przerabiałem w zeszłym sezonie, tak samo właśnie na tych etapach z Paryżanami czy, czy z Atletico. Wszyscy pisali, ile to nie przegramy, a zawitaliśmy w Londynie na Wembley. I po bardzo dobrym, ciekawym spotkaniu przegraliśmy z Realem, choć do przerwy trochę więcej, jak się to mówi, przysłowiowego szczęścia piłkarskiego Borussia mogła prowadzić z, z Realem. No ale <clears throat> niestety nie udało się. Na pewno chłopaki dobrze się w tam tym finale zaprezentowali. Ja jestem z tego dumny. Osobiście byłem na Wembley, kibicowałem naszym chłopakom. No nie udało się. Takie jest właśnie życie nas kibiców. Nie każdy może te trofeum zdobywać. Po prostu trzeba mieć ten dzień, te szczęście i, jak się to mówi, jest euforia. Ale przechodzimy do teraź-, teraźniejszości. Teraźniejszości? Dobrze? Jakoś takoś, przepraszam. <laughs> No i co? Jedziemy do Lipska. Co, czego tam się spodziewać, to też niewielka niewiadoma. Ale tak jak już mówiłem raz, drugi i wracam się trzeci raz do słów naszego trenera, że zawodnicy muszą sobie stanąć przed lustrem i sami ze sobą porozmawiać, na jakim, na jakim etapie są i czy na pewno tego chcą, co prezentują. Na pewno w Lipsku spotkanie się też zapowiada bardzo ciekawie. <clears throat> To spotkanie już jutro o osiemnastej trzydzieści. Borussia ma o co grać. Zwycięstwo na pewno nie pozbawia ją szans o udział w przyszłorocznej Lidze Mistrzów. Tutaj z tabeli Bundesligi od jeden do czterech te zespoły mają gwarantowany właśnie udział w Bundeslidze, więc jest szansa jeszcze powalczyć o te czwarte miejsce. No i muszą się, tak jak już powiedziałem, chłopaki wziąć w garść. Jedziemy dalej z tym, kibicujemy dalej. Świat się nam nie wali. Na pewno każdy z nas wyobrażał się trochę inaczej ten sezon, że będzie, będzie dużo lepiej. No ale wyszło jak wyszło.
Kibicujemy, tak już tu tam wspomniałem kilka razy. I myślę, że wszystko będzie w porządku. Pokażemy się w tym ćwierćfinale z bardzo dobrej strony, a w Bundeslidze po prostu powalczymy do końca o jak najlepsze miejsce w tabeli, a może się uda właśnie wskoczyć na te czwarte miejsce i znów w przyszłym sezonie zagrać w stu procentach w Champions League, bo oczywiście jeżeli się wygrywa Ligę Mistrzów, to ma się zagwarantowany ponowny udział w następnej edycji Champions League. No ale jak się to mówi, ta ścieżka jest dużo, dużo bardziej trudniejsza w Champions League niż w Bundeslidze, bo do pokonania są jeszcze trzy zespoły, licząc z finałem. Jest ćwierćfinał, półfinał i finał. Każdy z każdym może wygrać. A już powiedziałem, Barcelona na pewno lepiej wygląda na papierze niż Borussia Dortmund. To na tyle na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich tutaj moich widzów serdecznie i do następnego.